CS2 miał być przełomem, ale zamiast tego wielu zawodowych graczy czuje, jakby dostali flesza prosto na twarz. Nowy silnik, lepsza grafika, dynamiczne smoki. Wszystko brzmiało jak marzenie, ale w praktyce dla wielu proplayerów to bardziej koszmar niż spełnienie oczekiwań. Część czuje, że straciła dom, który znali od lat, a nowy przypomina bardziej ładnie pomalowaną klatkę niż komfortową bazę operacyjną. Uwaga, mam dla Ciebie prezent. Hydra Gloves Mangrove warte ponad 400 zł. Wystarczy, że wpłacisz 8,40 na CSGO Skin z kodem CSPolska i w przypadku otrzymania prezentu od razu trafi on do Twojego ekwipunka. Nieźle. To jeszcze lepsze jest to, że do tego doładowania dostajesz 10% bonusu oraz jeżeli nigdy nie używałeś kodu, to 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Więc razem będziesz mieć już ponad 11 zł. Strona oferuje gamę różnych lootboxów i case battli, z których zawsze masz gwarantowany zwrot. Jak wydropisz skina, który ci się nie podoba, to po prostu wymień go w exchangerze. Powodzenia! Od razu rzuca się w oczy inny feeling movementu. W CSGO każdy wiedział, gdzie ma być jego model po jednym bunny hopie. W CS2 czasem czujesz się, jakbyś grał na smarze. Wszystko jest niby płynniejsze, ale właśnie przez to traci się kontrolę. Dla prosów, którzy wyćwiczyli muscle memory na najwyższym poziomie, każde przesunięcie piksela w lewo lub prawo to potencjalna różnica między clutchem a tragiczną śmiercią w pół sekundy. Kiedy twój skok nie ląduje tam, gdzie chciałeś, zaczynasz czuć niepokój. A jak na to wszystko dorzucić losowość ticku serwera? Można dostać rage'a szybciej niż po przegranej pistoletówce. Wielu prograczy porównuje CS2 do bety, która przypadkiem dostała premierę. Nawet nie chodzi o bugi, te były zawsze. Chodzi o fundamenty, które czują się, jakby były na innym planie. Rejestracja strzałów w niektórych sytuacjach bardziej przypomina losowanie lotto niż precyzyjny system. Zawodowcy, którzy przyzwyczaili się do perfekcyjnych prefire'ów i pixel shotów, teraz nagle mogą się modlić, żeby serwer łaskawie zaliczył im headshota. A to nie Fortnite, żeby polegać na szczęściu. Tu chodzi o milisekundy i czysty skill. Do tego dochodzą problemy z dźwiękiem. Niby lepiej, niby bardziej realistycznie, ale jak masz sytuację 1 na 3 na bombsite i nie słyszysz, że koleś z kitchen skacze ci na głowę, to nie jest to kwestia realizmu, tylko frustracji. Gracze z topki często polegają na dźwięku bardziej niż na radarze. Słuch to ich drugie oko. Gdy nagle okazuje się, że footstepsy mają humory jak Twitch chat w trybie emote only, trudno nie rzucić myszką o ścianę.
Nie można też pominąć map. Remastery wyglądają pięknie, ale są też cholernie rozpraszające. Jasne, szklane tekstury, cienie jak z filmów Christophera Nolana, światło odbijające się od każdej cegły. Wygląda to świetnie na screenach, ale nie wtedy, gdy szukasz głowy gościa kampiącego w ciemnym kącie. Kiedy twój wzrok walczy z odbiciem słońca na nowym Mirage'u, a w tym czasie giniesz od czystego bursta zza rogu, zaczynasz tęsknić za prostotą starego Dusta dwójki. Stare mapy może i były brzydkie, ale przynajmniej nie musiałeś zgadywać, czy to piksel modelu, czy po prostu kolejna odbita flara z nieba. Ale największy ból? Brak płynności w przejściu. Prosi zostali wrzuceni w CS2 bez większego wyboru. Oficjalne te turnieje przeszły, Faceit przeszło, reszta świata też. Nikt nie pytał, ej, jesteś gotowy? Po prostu masz i graj. A dla graczy, którzy spędzili ponad dekadę optymalizując swoje granaty, ustawienia celownika i taktyki pod CSGO, to jakby kazać Messiemu zagrać mecz na boisku do rugby. Jasne, nadal będzie dobry, ale czuć będzie, że coś tu nie gra. Trudno też nie zauważyć rozjazdu między tym, czego chcą prosi, a tym, co chce casual. Dla casuala, który wchodzi po pracy pograć dwa mecze i może jeszcze trochę pokrzyczeć na solo queue teammate'a, CS2 to może być krok naprzód. Ale sceny sportowej nie da się zbudować tylko na tych, którzy grają dla funu. To prosi robią meta, to ich highlighty inspirują młodych graczy. To ich feedback powinien być brany na serio. A dziś wielu z nich czuje, że Valve zrobiło wszystko poza właśnie tym. Słuchaniem tych, którzy wiedzą najwięcej. Niektórzy z topowych zawodników myślą o zmianie gier, a inni marzą, żeby Valve wypuściło łatkę, która przywróci sens istnienia competitive. Pojawiają się głosy, że CS2 jeszcze dojrzewa, że potrzeba czasu. Tylko że prosi nie mają luksusu czekania. Dla nich każdy sezon, każdy turniej to realna kasa, realne kontrakty, realna presja. I kiedy system, na którym mają polegać, ich zawodzi, nie dziwne, że CS2 boli bardziej niż najgorszy one-tap w plecy. Czy CS2 ma potencjał? Oczywiście. To nadal Counter-Strike. To nadal serce sportu. To nadal gra, która potrafi wzbudzać emocje większe niż finały Ligi Mistrzów. Ale dziś, z perspektywy zawodników, ten nowy rozdział to bardziej walka o przetrwanie niż celebracja nowej ery. Bo CS2 może i wygląda nowocześnie, ale dopóki nie przestanie ranić tych, którzy poświęcili mu wszystko, trudno będzie mówić o sukcesie.